Witam po swoim pojedynku na gali F S C siedem Nikodem Miastowski. Cześć, siemaneczko.
Witam.
No pojedynek wygrałeś zdecydowanie nie na punkty. Powiedz mi, czy taki był, taki był plan, żeby trochę tam go pokopywać w stójce i od razu do parteru?
Dokładnie, nawet w stójce nie czułem się zagrożony w ogóle. E, miałem lepsze kopnięcie od niego. E, przez to, że on się bał mojego obalenia, jego boks, nie było w ogóle jego boksu. Może raz mnie trafił prawą ręką albo dwa. Em, tak to właśnie wygląda, jak porządny grappler walczy z porządnym stójkowiczem. Wtedy mogłem ja trochę bardziej sobie w stójce pokopać. Jak się wkurzył, to go obaliłem.
Ale widać, że w tej stójce sobie radziłeś nieźle, zwłaszcza w tej drugiej rundzie, gdzie te kopnięcia po prostu wchodziły, nie?
No tak, wchodziły. Ja się bardziej czuję lepiej jednak e, z grapplingu na podłodze. Czy z góry jestem, czy z dołu, nieważne. W stójce jeszcze mam parę luk i dlatego wolę na parterze się bawić, ale w stójce poszło dobrze, jestem zadowolony.
Ja zauważyłem taką rzecz między dru- drugą a trzecią rundą, że ty praktycznie nie, nie siadałeś do narożnika, tylko oczy skierowane w rywala. Czy to jest, czy to jest coś, co ro- robisz co walkę, czy to po prostu tak wyszło spo, spontanicznie, bo to było, było widać, że jesteś skupiony na swoim przeciwniku od, od samego gongu rozpoczynającego walkę do samego końca, nawet między przerwami.
To znaczy gameplan zrobiłem tak, jak mi trener ustawił. Podczas rundy się nie, nie było do obgadywania. Wszystko zrobiłem tak, jak miałem zrobić. Miałem czas wygrać z nim mentalnie. Stanąłem przed nim, pokazałem, nie ma szans, ja w ogóle nie jestem zmęczony. On ledwo co stał na nogach, przegrywał rundy i złamałem go właśnie tak psychicznie.
Dobra, pytanie ostatnie, co dalej? Czy już są jakieś plany na kolejne zawody, gale?
E, tak, w poniedziałek spróbuję wrócić na trening, e, bo za dwa tygodnie startuję na Mistrzostwa Polski, tam spróbuję wygrać. I znowu na siedemdziesiątce będę startował. Ja nie zbijam wagi na amatorów, bo i tak nie są na moim poziomie.
<laughs> Okej, dzięki. Z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila, ten moment.
E, dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli przygotować się do tej walki. Tyle jest osób, to teraz nie mam jak wszystkich, e, wszystkim podziękować, ale powiedzmy najważniejszym. Spitfire Gym Berlin to w mojej siłowni w Berlinie, Kamilowi z M M A Hangar z Krakowa i e, z Krakowa jeszcze Kacprowi chciałem podziękować, który mi się pomógł e, siłowo przygotować do walki.
Dzięki wielkie, naprawdę gratuluję świetnego zwycięstwa.